Generał Waldemar Skrzypczak, były dowódca wojsk lądowych. Witam serdecznie, panie generale, witam w Wirtualnej Polsce.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu, dzień dobry.
Panie generale, wiele razy my tutaj w tym studio, ja z panem rozmawialiśmy o tym, jak wykorzystywać broń na polu walki, czy można pokonać wroga, ale dziś chciałem zapytać o coś zupełnie innego. Jak oszukać wroga na polu walki? Czym oszukać wroga, żeby nie trzeba było wykorzystywać broni, marnować amunicji, wysyłać żołnierzy do trudnej walki? Czy można czymś oszukiwać wroga? A pytanie jest pewnie takie, czy Ukraińcy mogą Rosjan jakoś oszukiwać na polu walki i jak to robią?
To generalnie w sztuce operacyjnej dużą wagę przywiązuje się do tak zwanego mylenia przeciwnika co do swoich zamiarów, co do kierunku uderzenia, co do wielkości sił, którymi chce się uderzyć. I temu myleniu operacyjnemu służy wiele przedsięwzięć, które wpisane są w tak zwane maskowanie operacyjne. Są to działania pozorne, jest to użycie różnego rodzaju jednostek wojskowych, które są przygotowane do prowadzenia działań pozornych, do prowadzenia działań maskujących, takie, które mają odwrócić uwagę przeciwnika od głównego kierunku uderzenia czy głównego wysiłku obrony. Generalnie mają odwrócić uwagę przeciwnika od naszego zamiaru zasadniczego i temu służy wiele instrumentów, wiele narzędzi, którymi w zasadzie nowoczesne armie się posługują, czego przykładem jest to, czego używają Ukraińcy na polu walki w Ukrainie, te dmuchane, sławne już czołgi czy hajmarsy, ale to przecież nie tylko to, bo tych narzędzi do maskowania, do mylenia, do działań pozornych jest dużo więcej. Takim działaniami pozornymi, które prowadzi się w ramach operacji, to są pododdziały, które są wyznaczone do prowadzenia działań pozornych, które odwracają uwagę przeciwnika działaniami swoimi, żeby przeciwnik skupił uwagę na nich, a nie na kierunku, w którym za chwilę wyjdzie na przykład główne uderzenie. Zatem tych przedsięwzięć jest bardzo dużo i do planu operacji, zasadniczego planu operacji, czego planu, który jest jakby wykładnią tego, co wojska mają robić, zawsze opracowuje się załącznik, który się nazywa planem maskowania operacyjnego i w tym planie są wszystkie przedsięwzięcia maskujące, mylące przeciwnika.
I panie generale, nawet dzisiaj przy takich technologiach, jakie posiadamy, przy takim rozwoju technik satelitarnych, ale i chociażby dronów, które pozwalają podejrzeć, co jest gdzieś za rogiem, to ma wciąż sens? To się udaje?
Oczywiście, że tak, to ma sens. Wszystko, tak samo jak przeciwnik stara się, tak jak powiedziałem, ukryć swój manewr, przeciwnik do tego celu wykorzystuje różnego rodzaju urządzenia maskujące, które mają zmylić rozpoznanie przeciwnika, który walczy. Zmylić rozpoznanie satelitarne, rozpoznanie lotnicze, rozpoznanie lotnicze prowadzone przez drony, rozpoznanie naziemne, rozpoznanie radarowe. Każde praktycznie rozpoznanie, którym dysponuje Potencjalny przeciwnik można w tej chwili oszukać różnymi środkami, bo oczywiście na rozpoznanie przy wykorzystaniu na przykład kamer termowizyjnych stosuje się różnego rodzaju inne mylące ogniska czy źródła promieniowania podczerwonego, które mylą przeciwnika na przykład przez pojawienie się na polu walki dużo źródeł emisji energii cieplnej, które mylą zarówno celowniki termowizyjne na przykład, czy mylą pociski samonaprowadzające się na promieniowanie podczerwone. Zatem sposobów mylenia jest bardzo wiele i swego czasu kiedyś jeszcze w polskiej armii były do tego pododdziały przygotowywane tak zwane bataliony maskowania w brygadach saperów, których zadaniem zasadniczym było właśnie prowadzenie działań maskujących i te jednostki były wyposażone w różnego rodzaju urządzenia, które w różny sposób pozorowały, zmieniały położenie, myliły, zakłócały środki rozpoznania przeciwnika.
To panie generale, porozmawiajmy o tym, o czym już pan wspomniał, o tych słynnych, przynajmniej w mediach społecznościowych, dmuchanych atrapach czołgów i wyrzutni HIMARS. Czy naprawdę wystarczy nadmuchać balon w kształcie czołgu lub wyrzutni rakiet, by druga strona się na to nabrała i wysłała tam bardzo drogie, bardzo kosztowne, bardzo cenne pociski?
Wydaje się, że tak. Oczywiście o ile w ramach przygotowania operacji D-Day, czyli lądowania w Normandii, sformułowano w ramach maskowania armię, grupę armii Pattona generała, która była wyposażona w czołgi, wozy bojowe, samoloty dmuchane. One wtedy nie były jeszcze emiterami promieni podczerwonych, ponieważ w zasadzie przeciwnik mógł tylko wykryć się przez rozpoznanie wzrokowe. Teraz instrumentów do rozpoznania jest dużo więcej, zatem te urządzenia, które w tej chwili pojawiły się na polu walki w Ukrainie, te dmuchane czołgi czy HIMARSy, one muszą być wyposażone we wszystkie urządzenia, które emitują jego funkcjonowanie, czyli muszą być emiterem promieniowania podczerwonego, muszą być emiterem sygnałów łączności, które jakby uwiarygadniają, że jest to właśnie ta wyrzutnia, bo przecież wszystkie wyrzutnie mają zasilanie elektryczne, czyli wydzielają ciepło, również są dowodzone, czyli są wyposażone w środki łączności, więc musi być przekaz środków łączności, czyli są fale radiowe, które się pojawiają w radarach Rosjan, którzy identyfikują te cele jako autentyczne, że są właśnie, to są HIMARSy i trzeba tam do nich otworzyć ogień.
Czyli, panie generale, jednak w tych dmuchanych atrapach jest trochę technologii, jest trochę techniki, która ma właśnie udawać, że to jest czołg. To nie jest tylko guma, która jest nadmuchana powietrzem, sobie stoi, już wszyscy myślą, że no, to musi być czołg. W takim razie strzelamy. Nie, nie. Tam jest odpowiedni sprzęt, który powoduje właśnie, że mylą się różne systemy wykrywania, czy te pociski naprowadzające na ciepło właśnie tam lecą.
Na tym to polega, że systemy rozpoznawcze są bardzo zaawansowane technologicznie. One mają wiele sposobów na wykrycie i uwiarygodnienie tego obiektu, na którym ma być wykonane uderzenie. Zatem ten obiekt pozorny musi być wręcz bardzo, znaczy wiarygodny, on musi być bliźniaczo podobny wieloma walorami do sprzętu bojowego. To, że on jest dmuchany, to jednak nie zmienia faktu, że on musi mieć w sobie wszystkie te narzędzia, te wszystkie instrumenty, wszystkie takie aparaty, które imitują prawdziwy wóz bojowy w prawdziwą wyrzutnię.
Ale panie generale, to porozmawiamy o tym, jaka jest korzyść z takiego masowego wykorzystania takich atrap. Poza tym, że Rosjanie nie wiedzą, gdzie jest nasz sprzęt, bo to o tym rozmawiamy, to jest punkt numer 1.
Przede wszystkim dokładnie przy czym trzeba mieć świadomość tego, że taki sprzęt nie jest ustawiony przypadkowo. On jest ustawiony według jakiegoś planu, na jakimś wybranym kierunku, gdzie Ukraińcy chcą skupić uwagę Rosjan, żeby Rosjanie na tym kierunku widzieli potencjalne zagrożenie, że tam się pojawia dużo HIMARSów, dużo czołgów ukraińskich. W związku z tym Rosjanie, wykrywając taką ilość sprzętu, takie zmasowanie sprzętu, przenoszą swój wysiłek i szczególną uwagę na ten kierunek, osłabiając swoją intensywność działań na innym kierunku, gdzie Ukraińcy na przykład chcą wykonać uderzenie lub kontratak. I to jest właśnie cel tego maskowania operacyjnego. Oczywiście również bywa tak, że mniejsze pododdziały, które wykorzystują tego typu urządzenia, rozmieszczane są na stanowiskach mylących, również w ugrupowaniu bojowym wojsk, pomnażając jakby swoją obecnością ilość wyrzutni, którymi dysponuje armia ukraińska, czyli zamiast dwóch, trzech baterii, jakby się Rosjanom wydawało, nagle pojawia się 5-6 baterii. To zmienia zasadniczo możliwości w ocenie oczywiście Rosjan armii ukraińskiej i to powoduje to, że Rosjanie znowu muszą podejmować działania takie, które zmuszają ich do zmienienia wysiłku działania. To jest, uważam, bardzo celowe działanie i bardzo uzasadnione działanie i trzeba na tym również skupiać swoją uwagę, ponieważ dzięki temu przeciwnik zużywa dużo więcej amunicji, dużo więcej wysiłku na to, żeby obezwładnić te mylące, pozorne baterie, a to pozwala nam oszczędzić naszych sił i środków.
Panie generale, pojawia się jednak, wydaje mi się, że proste pytanie, czy Rosjanie też używają takich narzędzi, takich rozwiązań podczas tej wojny? Nie wiem, czy je widzieliśmy, czy pan generał je widział, ale zakładam, że możemy się domyślać.
Znaczy przed wojną widziałem na ćwiczeniach kilkakrotnie, widziałem na ćwiczeniach u Rosjan tego typu sprzęt do działań mylących. Rosjanie na pewno nim dysponują i na pewno go używają.
Wprawdzie w tych przekazach, które do nas docierają, nie widzimy na obrazach tego typu sprzętu, ale jestem przekonany, że Rosjanie również używają tego typu sprzętu, tym bardziej, że Rosjanie w swoich strukturach jednostek inżynieryjnych mają pododdziały maskowania, w związku z tym na pewno taki sprzęt też mają.
Bo, panie generale, te wszystkie blefy taktyczne to nie jest wymysł tej wojny i to nie jest wymysł ostatnich lat. To też możemy powiedzieć, prawda?
Znaczy, działania mylące to są tak stare jak stare są działania wojenne. Sięgają kilku lat wstecz. Natomiast one, metody prowadzenia działań mylących się doskonalą dzięki rozwojowi technologicznemu różnego rodzaju rozwiązań, które trafiają na pole walki i wydaje się, że wojsko z nich korzysta i te działania rzeczywiście są coraz bardziej skuteczne, bo one odzwierciedlają potencjał stron walczących i to bardzo myli i z kolei pochłania, jeżeli chodzi o działania bojowe, bardzo duży wysiłek, aby nie tylko rozpoznać, ale i obezwładnić te pozorne wojska, te mylące wojska, a to z kolei dla tego, który prowadzi te działania mylące, stwarza warunki do tego, żeby mógł skuteczniej działać i zaoszczędził swoich sił i środków, przenosząc wysiłek na dla niego korzystniejszy kierunek działania.
Tylko chyba tu musimy zrobić ważne zastrzeżenie, że o ile o tym rozmawiamy i możemy się zachwycać, możemy podziwiać kunszt taktyczny, to tym się wojny nie wygrywa.
Oczywiście, że nie. To jest tylko część planu operacji, czy operacji, która jest prowadzona, bo tak jak powiedziałem wcześniej, w planie operacji uwzględnia się działania pozorne, mylące, natomiast główny wysiłek to są te działania wojsk, tych prawdziwych wojsk, które są niepozornymi, które wykonują główne zadanie, które wykonują główne misje. Ale uważam, że dzięki właśnie takim działaniom pozornym, mylącym, te wojska mają większe możliwości prowadzenia działań, ponieważ przeciwnik wprowadzony w błąd jest zdezorientowany i nie wie do końca tego dnia, kiedy, czy godziny, kiedy spotka się z tym działaniem przeciwnika, jak ma działać, gdzie przewidzieć jego kierunki uderzenia. Zresztą wydaje się, że takim typowym przykładem to jest operacja D-Day, gdzie Niemców zmylono co do rzeczywistego kierunku lądowania desantu w ramach operacji D-Day.
Panie generale, a podczas tej wojny któraś ze stron, no myślę, że prędzej Rosja ze względu na swój przemysł militarny, pokazała jakieś nowe rozwiązania, których do tej pory nie widzieliśmy nigdy w użyciu, nie słyszeliśmy albo słyszeliśmy tylko o jakichś testach, o jakichś konstrukcjach rysowanych na kartkach, a one okazały się, że dziś funkcjonują?
Czy generalnie propaganda rosyjska mówiła wiele o chociażby broni hipersonicznej. Rzeczywiście używają, ona czyni wielkie szkody w infrastrukturze krytycznej Ukrainy, ponieważ te pociski hipersoniczne, którymi Rosjanie się chwalili, okazało się, że one są faktycznie już w użyciu. Czy Kalibr, czy Kinżał, te pociski są dla obrony powietrznej Ukrainy nie do pokonania, nie są do zwalczenia. A zatem to są te nowe elementy. Przy czym wydaje się, że wojna na Ukrainie jest takim złotym wiekiem dronów. Pamiętamy, jakim wielkim uznaniem i z jakim wielkim podziwem patrzono na działania i skuteczność bajaktarów. Obie strony używają dronów i te drony rzeczywiście mają duże znaczenie i duże, że tak powiem, rezultaty w walce w tej wojnie na Ukrainie. To jest taki złoty wiek dronów i wydaje się, że teraz wszyscy szukają rozwiązań, które mogłyby te drony zwalczać i właśnie na polu walki pojawia się coraz więcej systemów, które skutecznie zwalczają drony. Także poligon, jakim jest Ukraina, rozwija kolejne zdolności technologiczne przemysłów zbrojeniowych obu stron na pewno i pewnie tak długo jak ta wojna będzie trwała, to będą na tym polu walki pojawiały się nowe systemy walki.
Panie generale, chciałbym porozmawiać o tym, co Ukraińcy twierdzą, że znaleźli. Grom E1, bomba, rakieta, nie mniej opisywane jako kolejne Wunderwaffe Władimira Putina, jakaś nowa konstrukcja, Grom E1. Czy pan generał może nam wyjaśnić, o czym my w ogóle mówimy?
Przyznam się szczerze, że nie znam tej broni. Przyznam się szczerze, że nie znam tej broni, przy czym wydaje się, że Rosjanie używają różnych systemów nowych, których do tej pory nie znaliśmy, które znaliśmy tylko z mediów lub zapowiedzi Putina, bo on w swojej narracji często mówił o tym, że Rosjanie mają nowe systemy walki, które są niepokonane. Natomiast wydaje się, że skoro znaleziono te pociski, a znaleziono nie w obiektach, tylko gdzieś w polu, zupełnie tak jakby przypadkowo, czyli jakby one swojego zadania nie wykonały, to świadczy o tym, że te systemy GROM są chyba raczej w fazie, na etapie prototypów i w fazie testów, bo jeżeli by miały osiągać jakieś rezultaty bojowe, to one by na pewno były dostrzegalne. Natomiast z tego co wiem, dwa pociski GROM zostały znalezione zupełnie przypadkowo na jakimś polu, zatem raczej one nie wykonały swojej misji, czyli twierdzę, że one są na razie jeszcze w fazie testów.
A to są testy zaplanowane, czy być może po prostu Rosjanie wykorzystują to, co mają gdzieś jeszcze w szafach, coś, co gdzieś tam schowali, stwierdzili, że może nie ma sensu tego rozwijać. No ale dzisiaj, skoro prowadzą wojnę i skoro potrzebują broni, to nie ma z kolei sensu tego trzymać, tylko lepiej próbować.
Sięgają po wszystko, co tylko mają. Oni sięgają po te arsenały, które pamiętają jeszcze wojnę koreańską, chociażby wozy bojowe BTR-50, ale również sięgają po te systemy, które w tej chwili jeszcze są w fazie badań, w fazie opracowań, które są już prototypami, ale jeszcze nie na tyle doskonałymi, żeby zapewnić pełną skuteczność, ale Rosjanie na poligonie w Ukrainie je testują i sprawdzają ich skuteczność.